Gruszowiec, pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Na osiedla Granice i Wronie podjeżdżają samochody. Wysiadają z nich esesmani. Wchodzą do domów i wyprowadzają mieszkańców. Jeden z żołnierzy mówi po polsku. Słychać strzały, płoną budynki. O tych wydarzeniach opowiadają mieszkanki Gruszowca Maria Trzupek i Nadia Dudzik.
Tak było tych aut, no nie liczyłam, ale pewnie ponad dziesięć. I w Niemcy wyskakuje, wszystko tu leci do tego osiedla naszego. Ale przyjechało, widziałam takie autko, niby jak osobowe, takie, takie małe. Wyskoczyli z niego Niemcy i coś strasznie zaczęli głośno mówić o tych Niemców, którzy byli już po, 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 po tym osiedlu. Tak po niemiecku sfergotali. Potem wszyscy wsiedli do tych aut i ci wsiedli do tego i pojechali tam. My myślimy, co będzie się działo. Patrzymy, ja patrzę tak, a tak słonko pięknie świeciło i tak zaczęły strasznie bić strzały. Tak strasznie, jakby grzmoty były. A to wszystko bili kulami palącymi. To tak leciały te kule, jakby deszcz jak pada. To, a takie słonko się, to tak te, te czerwone takie ognie leciały. Patrzymy za chwilę tam od góry zaczęły się domy palić. Oj, to strach, no to no już źle, no to pewnie będą u nas spalili wszystko, co było koło domu. No to my chcieli wynosić, tam taki był potok, do tego potoku to pójdziemy tam. Ja, ale ja tak sobie sobie niosłam zaraz, tak sobie uległam za takim pniakiem wysokim, leżałam na ziemi, tak patrzyłam, co tam się dzieje. Bydło latało po polach, bo było spuszczone bydło. A tam patrzę, jedna tam nad domem, nad gościńcem był dom i kobieta wyszła z dzieckiem na rękach. To jedno trzymała, a drugie trzymało się za spódnicą i wyciągała tak ręce do Niemców. Tak wyciągała ręce, ale później ogarnął dym, calusieńki dom, no i już nic nie widziałam. Tylko widziałam te, te płomienie takie straszne, jak to zbuchały tam z tych domów, które się paliły.
Teściu wziął listę i poszedł pokazać Niemcom, że, że, że on nie ma tu partyzantów, że ma w, Nie w Niemcach robi, w okopie kopił. Ale oni go spalili. A matka dostała, teściowa dostała w domu i kąpała to dziecko, wnuczkę, miał trzy latka, Stasiu. Ona kąpała, a córka jej pasa dwie krowy niedaleko domu. A wyżej jeszcze była sąsiadka, miała dużo dzieci. I ona miała, ona miała męża i dwie córki w Niemcach robili. I ona pasa krowy, patrzy, że się pali wszędzie, to ona nie poleciała do domu, tylko poszła do tej sąsiadki. I tam, tam za tej sąsiadki, bo tu się bała iść, bo tu się paliło. Zaszła tam, a tam zaszedł Niemiec, po polsku mówił. I powiedział, gada to wychodź z tej piwnicy. Ona wyszła, wychodź dzieci. Wyszło tych dzieci dużo. On pyta, czy to twoje dzieci? Czy nie wszystkie? Ona powiedziała tak. A miała powiedzieć, że jedno nie, ale nie powiedziała. I to dziecko dostała ta siostra mojego męża. Kazali jej wyjść, wyjść na pole, iść do lasa, bo dom będzie spalony. No i oni tak, ona wyszła, zabrała jakąś pierzynczynu, pierzynku miała kocyk, nie miała czym tych dzieci odziać i w dziurze tam nocowała w lesie, a tu ten dom spalili. I tesiu, i tesiu, a także ja mam tam troje. A przyszedł jeszcze tam sąsiad z Kasiny Wielkiej, bo ten tesiu robił koła do wozu. Przyszedł te koła, że to już zrobione, spytać się. Ale go nie zastał. I on się schował do piwnicy, tam, tam, u, tu w domu. Schował do piwnicy, a piec zawali, zawaliła się ta piwnica, zawalił się, on się spalił, udusił się i spalił się. Także dostał się jeden but taki, jest z jednej nogi.
Oni odjecha- Niemcy odjechali, a tam się wszystko poliło. No ale tam jak się poli, to nikt nie poszedł, bo się każdy bał. No ale na drugi dzień pochodzili tam, ci, co pochodzili tam, to już nie żyją. Ale ten, co był na oczy świadek, który tam chodził, mówi tak, że do mnie Maryśka, go to tam straszno rzeczy się działy. W piwnicy tam było dwóch y, ludzi, no taki Janek i Józef był. To w tej piwnicy jak byli, to tak strasznie nogami wykopali te ziemniaki, co do dna, do kamieni. No i mieli tak tylko bluzy, nie bluzki takie na sobie, to guziki, po, te kulki popękały guziki, którzy byli tak spuchnięci, to się tak ratowali, a palce mieli poodgryzane nawet od bólu. No i, no ale oni byli zwęgleni, ale, ale niby całe ciała były, ale zwęglone. No to oni tam chodzili, ja już nie poszłam, bo straszny miałam żal. To byli tak dobrzy ludzie. Nie byłam tam, no to oni na trzeci dzień, jak się uspokoiło, to ci, co byli już tacy cali, to włoży, zrobili trumny, to jaki tu teraz zrobił, i, w, i do, do kościoła, i był pogrzeb, ale tylko w kościele. Nie było w ogóle takiego pogrzebu, tylko w kościele. I tam co pochowali, gdzie jest pomnik w Dobrej, Gruszowiec. Tam jest na kapli, za kaplicą. Tam jest ten, ten pomnik. No ale później znajdowali jeszcze kości. No to też te kości nosili. Z jakiś tutaj ten, co umarł, ten Stokosa mu zanieśli te kości też. I też tam są na w Dobrej. To w tym, na tym, pod tym pomniku.
To ja tylko tyle wiem, co mi opowiadał ten drąg świętej pamięci. I ja to wszystko pisałam na kartce. I to są już kilka lat temu, bo on już kilka lat nie żyje, ale to on mi tak opowiadał. Więc ja to chciałam ten, takie do takiego archiwum, żeby to, bo my są jako w kole gospodyń, jestem przewodnicząca. I ja to chciałam założyć takie coś, no ale to nie wyszło mi z tego, nie? No to mi opowiadał, jak on uciekał, jak on to przeżył to wszystko, jak w domu, jak to trzymał dziecko na rękach i chciał to ocalić ten, tego syna, już nie pamiętam już co to było, chyba czy Helcia, czy, czy no ale mimo wszystko i chciał to ocalić, no ale powiedzieli mu tak, ten Niemiec, żeby to zostawił, bo już jest koniec jego życia. I on zaczął to uciekać. Za, jak uciekał, założył sobie taki po prostu taką marynarkę, nie, na, na głowę, żeby to i uciekł pod takiego korca, tam jest taki potok. Do tego potoka właśnie on tam uciekł. I jak se usiadł pod tym, pod tym pniokiem, tak ten Niemiec stanął nad nim i mówi tak, nie będziemy strzelać do niego, bo on już jest zabity.
Relacje świadków stanowią podstawowe źródło wiedzy na temat pacyfikacji Gruszowca. W archiwum Instytutu Pamięci Narodowej znajduje się ponadto niemiecki meldunek.
Pacyfikacja Gruszowca była ona częścią szerszej akcji pacyfikacyjnej, która objęła teren powiatu limanowskiego w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Wiązało się to z tym, że na ten, na tę ziemię został skierowany jeden z batalionów policyjnych niemieckich, który miał za zadanie walczyć z Polską, a później również sowiecką partyzantką. Batalion ten stacjonował początkowo w Limanowej, później również w Przyszowej, w Dobrej, a częścią tego batalionu była okryta złą sławą karna kompania S S Matingena. To była grupa dawnych funkcjonariuszy policji niemieckiej, S S-manów, którzy zostali osadzeni w więzieniu Montelupi w Krakowie i w połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przypomniano o nich sobie, chciano ich wykorzystać właśnie do takich najbardziej krwawych, najbardziej bezwzględnych akcji przeciwko polskiemu społeczeństwu i również przeciwko partyzantom. Ta kampania, ta kampania znalazła się w Tymbarku, w budynku tamtejszej owocarni. Stąd też ludzie stykali się z podwładnymi Matingena i również z tych relacji wiemy o tym, że to właśnie oni wyjeżdżali na akcje przeciwpartyzanckie, ale które często były akcjami przeciwko ludności cywilnej. I w ten sposób wiemy, że ci ludzie, nie tylko Niemcy, bo również pośród nich byli Polacy, Volksdeutsche, Holendrzy, Ukraińcy, Belgowie, wykonywali te najbardziej krwawe rozkazy hitlerowskich mocodawców. Między innymi spacyfikowali Skrzydlną, Porąbkę, a pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dotarli również do Gruszowca. Jeżeli chodzi o sam przebieg pacyfikacji, źródeł mamy bardzo niewiele. Natomiast część relacji świadków z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych no, pozwala odtworzyć to, jaka była sekwencja poszczególnych wydarzeń. Przede wszystkim najpierw było ostrzelanie samochodu niemieckiego na szosie pod Gruszowcem. Ta szosa była jedną z ważniejszych arterii komunikacyjnych na tym terenie, na terenie między powiatem nowotarskim a okupacyjnym powiatem nowosądeckim. Również musiała być dozorowana przez Niemców, więc wszelkie akcje przeprowadzone na tej szosie były odnotowywane i również wysyłano tam różnego rodzaju jednostki policyjne, które sprawdzały, na czym te akcje polegały. Jak się okazało, partyzanci sowieccy ostrzelali jeden z niemieckich samochodów i wysłano tam właśnie kompanię Matingena, żeby sprawdzić, jak to wygląda. Niestety to sprawdzenie skończyło się pacyfikacją. O godzinie czternastej przyjechały trzy samochody wypełnione S S-manami. Nie było żadnego dochodzenia, nie było żadnego żadnej rozmowy z miejscową ludnością od razu zaczęto palić zabudowania i mordować ludzi. Według różnych szacunków zginęło od trzydziestu trzech do trzydziestu pięciu osób. W większości były to kobiety, starcy oraz dzieci. Jeżeli chodzi o, o ewentualne reperkusje tej pacyfikacji, Niemcy zabezpieczyli się w jakiś sposób, czyli w meldunku, który sporządzono po tym wypadku, odnotowano, że w starciu z bandą bolszewicką zabito pięćdziesięciu partyzantów, czyli jednocześnie zabezpieczano się przed ewentualnymi konsekwencjami, które mogły wypłynąć z akcji przeciwko bezpośrednio ludności cywilnej.
Aby uczcić ofiary, na granicy spalonych osiedli mieszkańcy Gruszowca usypali mogiłę. Obecnie znajduje się tam pomnik autorstwa artysty rzeźbiarza Stanisława Dobrowolskiego.
Ten krzyż, którego ja już nie pamiętam. Że on po prostu zgnił po prostu i spadł ten krzyż. Nie, ja go nie pamiętam tego krzyża, ale myśmy tu się opiekowali, tę mogiłę, ten kamień, co tu widzimy go, był z przodu, to zawsze były kwiatki tutaj. Tutaj rodziny, tutaj mama, my jako dzieci, to myśmy tutaj opiekowali się. No i w sześćdziesiątym siódmym roku to już jeszcze jako były te gmina Dobra, wtedy naczelnik, po prostu zrobili ten kamień, już byłem takim chłopakiem piętnastoletnim, bo to dużo w czynie społecznym i Zbowit, dawniejszy Zbowit, to po prostu też z Dobrej organizował to. No i później to było otwarcie, takie, takie dość to nawet było fajnie, solidnie zrobione, bo to było i wojsko wtedy, maszerowali tutaj. No było dość dużo ludzi, pewnie ponad tysiąc tutaj na tych pobliskich łąkach tutaj siedzieli, znaczy oglądali. To było to fajne. Później z pochodniami ta młodzież szkolna szła do Dobrej, do, do, do szkoły. Takie nieśliśmy takie jak gdyby, no, takie. No to wtedy tak, tak to wyglądało do tego czasu. No a później w dwa tysiące piątym roku, yy, yy, przepraszam, w dwa tysiące, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku znowu przesunęli, po prostu dołożyli te, te, które tu widzimy, te kamienie. To też społeczeństwo gminy Dobra, to jako gmina po prostu zrobili ten krzyż, zrobili to, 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 to <clears throat> ten, ten, ten cały ten, tą rzeźbę. No i to było w dwa tysiące dziewięćdziesiątym piątym roku, to była bodajże pięćdziesiąta rocznica wtedy. No i do tego czasu to tak jest. No i w tym roku to gmina Dobra znowu odnowiła trochę. Jak widać, dość to nawet wygląda.